Temat, który poruszam w tym odcinku, czyli praca, jest mi szczególnie bliski. Często o nim mówię w różnych moich filmikach i podcastach oraz piszę o tym na swoim blogu. Głównie z powodu własnych doświadczeń życiowych. Kilka lat temu przeżyłem coś w rodzaju wypalenia zawodowego i odkryłem, że chcę i mogę robić całkiem coś innego niż wcześniej. I teraz to robię. Zygmunt Freud, zapytany kiedyś, jakie są najważniejsze oznaki dojrzałości i dobrego życia, odpowiedział: umieć kochać i pracować. Chciał przez to powiedzieć, że gdy potrafimy czerpać prawdziwą satysfakcję z relacji z innymi ludźmi i z wykonywanej pracy, to najpewniej będziemy zadowoleni ze swojego życia. Że to wystarczy. Myślę, że wielu z nas ma duży problem z tymi dwiema wartościami, z miłością i pracą. I odnosząc się do słów Freuda, większość z nas tak naprawdę nie umie kochać i nie umie pracować. I w kontekście pracy jest tak dlatego, że wskutek wychowania i edukacji uważamy, że zadowolenie z tego, co robimy, jest mniej ważne od tego, co możemy za to dostać. Wszystko przez powszechny w naszej kulturze system wynagradzania i karania, czyli przez oceny w szkole oraz nagrody i kary w domu. Dlatego w życiu dorosłym tak często wykonujemy pracę, która nie daje zadowolenia. Główną motywacją są pieniądze, ale też uznanie, prestiż, poczucie ważności. Jednak tego typu podejście to rodzaj automanipulacji oraz autoagresji. Ponieważ jeśli wykonujesz pracę, której nie lubisz i wmawiasz sobie, że tak ma być, to znaczy, że po pierwsze się oszukujesz, a po drugie stosujesz wobec siebie rodzaj przemocy, gdyż zmuszasz się do robienia czegoś, czego nie chcesz. I wspomnianej automanipulacji oraz autoagresji nauczyłeś się w dzieciństwie, w domu i w szkole. Obserwowałeś rodziców, którzy często robili to, na co nie mieli ochoty, udając, że tak powinno być. I jednocześnie oczekiwali, że będziesz zachowywał się tak samo. Podobnie w szkole. Zmuszano cię do uczenia się rzeczy, które cię nie interesowały. Robiłeś to jedynie dla ocen oraz dlatego, że tego wymagali rodzice. Dostawałeś od nich pochwały za dobre wyniki. I teraz jako dorosły działasz w podobny sposób. Radość ze swojej zawodowej aktywności ma drugorzędne znaczenie. Ważniejsze są pieniądze, pochwały oraz uznanie otoczenia. To jest głównie źródłem twojej satysfakcji, nie aktywność sama w sobie. Przez to musisz udawać, że naprawdę się angażujesz. Jesteś bowiem bardziej skupiony na tym, co dostaniesz za swoje starania. Pieniądze i inne profity mają ci wynagrodzić dyskomfort związany ze swoją uciążliwą aktywnością. W tym kontekście nasze życie to błędne koło. Przez większą część czasu wykonujemy niechcianą pracę, żeby zarobić pieniądze na rzeczy i przyjemności, które mają nam dać chwilową radość. Jednocześnie i tak nie potrafimy się z nich prawdziwie cieszyć i czujemy ciągły niedosyt. Dlatego musimy jeszcze więcej pracować, żeby zarobić na kolejne atrakcje, które również nie dadzą pełnej satysfakcji. I tak w kółko.
Bowiem to, co jest sednem sprawy, to nasze nastawienie. Nie da się cieszyć z życia, skoro na głębszym poziomie odbieramy je jako pasmo zadań i aktywności, na które nie mamy ochoty. Aktywności, do których się zmuszamy, bo nam się wydaje, że tak trzeba i że dzięki temu w końcu wydarzy się coś naprawdę fajnego. Jednak to nie działa. Dlaczego? Co najmniej z dwóch kluczowych powodów. Po pierwsze, nauczono nas, że życie jest ciężkie, poważne i że nie ma w nim miejsca na podążanie za swoją pasją. Nie ma miejsca na zabawę. Trzeba zająć się czymś, co jest rzekomo pożyteczne i produktywne. Taką lekcję odebraliśmy w dzieciństwie, odkąd zaczęliśmy słuchać haseł w stylu weź się wreszcie do nauki albo zajmij się czymś pożytecznym. W związku z tym kierujemy się tak zwanym zdrowym rozsądkiem, który oparty jest na czystej kalkulacji. Jednak jak wiadomo, takie podejście nie daje szczęścia, ponieważ ten tak zwany zdrowy rozsądek jest w rzeczywistości bardziej wyrazem braku zaufania do życia, braku wiary, że naprawdę moglibyśmy robić to, co nas kręci, bez lęku o przetrwanie. Dlatego rozumiemy dorosłość jako coś trudnego i poważnego, z przytłaczającym poczuciem odpowiedzialności. I wreszcie po drugie, nie umiemy cieszyć się życiem, tym, co jest w danej chwili. Ciągle na coś czekamy, jesteśmy niezadowoleni z tego, co jest i nieustannie dążymy do czegoś innego. Uważamy, że to, co jest tu i teraz, nie wystarczy, że musi być coś lepszego, gdzieś indziej i później. Takiego podejścia nauczyło nas wychowanie oraz wystopniowany system edukacyjny. Ponieważ przygotowano nas do życia w przyszłości, zamiast pokazać, jak żyć w teraźniejszości. Dlatego czekamy na to coś, co ma się w końcu wydarzyć. A jak już się wydarzy, to i tak nie potrafimy się tym cieszyć, gdyż znowu czekamy na coś innego w dalszej przyszłości. I tak bez końca. Z tych właśnie powodów w naszej kulturze dominuje przekonanie, że praca nie może być jednocześnie zabawą, że nie można się utrzymać z tego, co lubimy robić, że to zawsze musi być ciężkie, poważne, kosztem wysiłku i wyrzeczeń. Życie traktujemy przez pryzmat posiadania, produktywności i wydajności. Liczą się wyniki, cele, a na globalnym poziomie wartość produktu krajowego. Musimy to wszystko osiągnąć, ciężko pracując. I ten osobliwy paradygmat zatruwa nam życie. Z tego powodu jest coraz więcej chorób cywilizacyjnych, depresji, uzależnień, wypaleń zawodowych, chronicznego zmęczenia, poczucia bezsensu i niezadowolenia z życia. Na marginesie dodam, że Światowa Organizacja Zdrowia niedawno wpisała na listę chorób właśnie wypalenie zawodowe. I nic dziwnego. Coraz więcej ludzi po prostu nie wytrzymuje tej presji. Ciężko pracują i czekają na ten upragniony sukces, a jak w końcu przychodzi, to i tak nie potrafią się nim cieszyć. To jest jak kręcenie się w kołowrotku, gdy masz poczucie, że pomimo ruchu jesteś cały czas w tym samym miejscu, na dodatek zmęczony i sfrustrowany.
I co w związku z tym? Może warto zrewidować swoje dotychczasowe przekonania. Zastanowić się, czy wspomniany zdrowy rozsądek ma rzeczywiście sens. Czy na tym ma polegać dobre życie? Na pośpiechu, wydajności i zajmowaniu się rzeczami, do których nie mamy serca? Ktoś powie, że przecież mamy kredyty, rachunki do zapłaty, obowiązki wobec rodziny itd. To wszystko prawda, ale to właśnie efekt podejścia, o którym mówię. Wspomniany przekaz kulturowy czyni z nas ekonomicznych niewolników. W pogoni za szczęściem, które zostało zdefiniowane głównie w kategoriach finansowych i materialnych, jesteśmy jak te konie pociągowe, które ciągną dorobek swojego życia, a symbolicznym chomontem, które zresztą sami założyliśmy sobie na szyję, są właśnie te wszystkie zobowiązania, kredyty, wysokie rachunki do zapłacenia. I robimy to dlatego, że ktoś nam kiedyś wmówił, że to najlepszy sposób na życie. Stawiamy sobie dość wygórowane cele, a potem spędzamy większą część naszego czasu i energii, żeby na nie zarobić, w przekonaniu, że dzięki temu będziemy spełnieni. Jednak gdy się tak zastanowisz i zadasz sobie pytanie, czy jestem z tego wszystkiego zadowolony, czy tak to sobie wyobrażałem? Jaka będzie odpowiedź? Jeśli odpowiesz tak, to świetnie, gratuluję, znaczy, że masz to, czego chciałeś. Jeśli jednak to, co powiedziałem, daje ci do myślenia, to przyjrzyj się swojej sytuacji. Może dojdziesz do wniosku, że rzeczywiście potrzebujesz zmiany. Pamiętaj jednak, że nie namawiam cię do tego, żebyś teraz rzucił wszystko i zaczął od nowa. Ta zmiana wcale nie musi być rewolucyjna. Nie trzeba natychmiastowo odcinać się od dotychczasowego stylu życia. Można to robić powoli i bezpiecznie. Ale najpierw potrzebna jest refleksja, uświadomienie sobie, czy to, jak żyjesz, odpowiada twoim oczekiwaniom. To jest pierwszy krok. Reszta to już osobna historia. Dziękuję. Przy okazji zapraszam do kontaktu osoby, które myślą o jakiejś ważnej zmianie w swoim życiu, nie wiedzą, jak się do tego zabrać i potrzebują wsparcia. Zapraszam.